Witam serdecznie na kolejnej lekcji z cyklu Jak to przetłumaczyć. Dzisiaj króciutkie zdanie. W przyszłym miesiącu kończę trzydzieści lat. Od razu podpowiem, że można to przetłumaczyć na cztery różne sposoby. No język angielski jest znacznie bogatszy od języka polskiego. Ok, pauzujecie, weźcie sobie kartkę i długopis, spróbujcie przetłumaczyć za jakieś dziesięć piętnaście sekund filmik ruszy i podamy sobie prawidłowe, te prawidłowe proponowane wersje wraz z analizą. I witam z powrotem po krótkiej przerwie, czyli tak, bardzo uważamy na, na zdania, gdzie wyrażamy wiek. Pamiętajcie, że w, że w języku polskim my lata mamy, ja mam trzydzieści lat, oni lat nie mają, oni lata są. Używamy czasownika być, czyli tu jest pewna różnica. I tu jest kolejna różnica. My lata kończymy, używamy czasownika kończyć. Oni nic nie kończą. Więc uwaga, oto cztery proponowane wersje. Tak jak powiedziałem, oni lata są. Czyli czasem przyszłym I will be. Ja będę trzydzieści w przyszłym miesiącu. Oczywiście ten operator will będzie skrócony do I'll. I'll be thirty next month. Uwaga na wymowę trzydzieści, tutaj częste błędy. thirty. Polacy to mylą z trzynaście i czterdzieści. trzynaście to jest thirteen. Jak macie naście, to akcent jest na tą ostatnią sylabę. thirteen, fourteen, fifteen, a tu jest na pierwszą. thirty, forty, fifty i tak dalej. Można też wyrazić to nasze zdanie strukturą going to. Dla nas to jest w ogóle niedopuszczalne. Jak zamierzam być trzydzieści? No oni tak mówią. I'm going to i potem się daje bezokolicznik, czyli to jest też be. I'm going to be thirty next week. Można to powiedzieć czasem teraźniejszym, ale w brytyjskim Amerykanie tego nie robią, czyli I'm thirty next week. No i wersja bardziej w sumie amerykańska, uwaga, bo my mamy ten czasownik kończyć, oni mają czasownik kręcić, bo to jest jak tryb. Nasze życie to jest tryb i on przeskakuje, tak? I jak się tryb kręci, to jest czasownik turn i stąd właśnie jest ten odkręcić, czyli oni powiedzą I'm turning, ok? I właśnie w czasie teraźniejszym, ciągłym tu akurat, to jest czynność zaplanowana. I'm turning thirty next week. Tak powiedziałem, bardziej amerykańskie, ale Brytyjczycy też już tak mówią. Dzięki!